Halo, siema wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj tylko troszkę pomogę szkarłatnym obręczami polecić. Matematyka wyszła i nowo, z nowości dzisiaj jest dopasowana lotnia, która jest.
Nie baw się we wrona. Nu, nu, nu.
Nie bawi się we wrona, pokazuję skład.
Bawisz się we wrona.
Nie bawi się we wrona.
Jezu, dlaczego jest tak głośno? A, dobra.
To, to nie jest wcale tak dopasowana lotnia. A, a wiesz, że to jest lotnia od Recon Ekspertki?
Aha.
To jest tak... Jest albo od Recon, albo od Mai. Wiesz?
Mhm.
O, to jest spoko. To jest chyba jednak od Mai. Tak, od Mai. Dobra, spoko, gram.
Bo mam przegłos. Myszo jeleń zagrożony wyginięciem.
Jak coś, to to i to są chyba najbardziej podobne kilofy w grze, tak mi się wydaje. Ten i ten, tylko kolorami się różnią.
Dzisiaj grałem to by brzydal.
I co?
No i nic.
Który najbardziej jest dla was spocony? Mi się wydaje, że ten ten.
Wybrałem se grubego z tym plecakiem, y, tym, y, z tym lamorożcem, co nie?
No.
Z piątego sezonu. Ten taki plecak. No i do tego se wybrałem y, kilof jakiś y, różowy. Mam trzy pistole.
<laughs>
O, witam panie Wanisz.
Jak to wanisz?
No już mam pierwszego widza na live'ie.
Jaki wanisz? Serio jakiś wanisz?
Wanisz, mój widz. R, y, y, y.
Prawdziwy wanisz to to raczej nie jest.
Kubek, kiedy donaty? Donaty? Nie wiem. Jeśli da się ustawić, żeby donaty mi y, tam wpadały na konto PaySafeCarda, no to może y, nawet dzisiaj.
Nie, na, na PaySafeCarda się nie da. Na PaySafeCarda się nie da. Da się tylko na konto i polecam założyć donaty, bo to chyba jest jedna z jedynych, ale jak, jak nie jedyna, na tip donation. Co nie?
Dobra, ale jak się zakładam? W sensie trzeba mieć, y, nie wiem, jakieś konto?
Jakieś konto na PayPalu czy na czymś.
A.
No nie.
O, wow!
Jestem botem!
Super.
Jestem botem.
Help, help.
Jak on ci pomóc, jak mi jest zimno w łeb, bo...
No przynajmniej te dziewięćdziesiąt dziewięć groszy dostanę.
Tak mi. Ile?
No jak będę miał donate, to dostanę od Vanisha dziewięćdziesiąt.
A w sumie, jeżeli masz... Nie no, to chyba musi być obojętnie jakie konto. Jak masz jakieś konto PaySafeCard i się w ogóle takie tam mieć, no to możesz chyba.
Nie wiem, zobaczę dzisiaj z tymi... Yy...
Ja nie mogę. Dobra, nie gadaj!
Bo jak można będzie właśnie na PaySafe'ie, no to fajnie będzie.
Ja mam dwadzieścia pięć H P. No dobra, ja pokonałem sobie Midasa.
Bo od razu mi będzie wlatywało i będę mógł robić yy, giveawaya.
A co to jest to konto PaySafeCard? No to konto PaySafeCard. Co to jest? Ja, ja nie wiem, co to jest.
Serio?
No serio. Ja nie mam takiego konta.
To jest takie coś, że y, idziesz se do żabki, tam sobie kupujesz y,
No.
y, doładowanie do PaySafeCarda, tam sobie zakładasz konto, wpisujesz kod, y, płacisz.
Mhm, no dobra, spoko. No dobra. No ile to jest? E, a jak tam się wpłaca? Tam można tylko kartą PaySafeCard wpłacać?
Y, nie, możesz gotówką. Y, właśnie sobie...
E, no dobra. No to, to chyba możesz, jak można tam gotówką.
A, no nie wiem, zobacz.
E, to tylko to ustawiasz na tip donation. To ci może zająć z godzinę ustawienie tego, nie wiem, więc ale.
E,
Więcej fragów wpadnie. A ja tam...
ja mam jeszcze trzy godziny, w sumie pięć godzin, bo do dwudziestej drugiej
No dobra, no... A ty będziesz do wtedy miał live'a?
siedzieć. Co? Nie.
No właśnie, do której?
Ja teraz będę miał może przez, nie wiem, dwie godziny live'a, a potem jeszcze o dwudziestej trzydzieści zrobię live'a.
Ile tu chłopów leci? To może nie polecę. Może też nie.
Leży.
Dobra. Ej, a ty wygrałeś willę?
Leży.
O, złoty skar.
Help.
Wcale nie, wcale nie dropnąłem złotego skara. Wcale nie.
O, no to jak nie, to dobrze.
<laughs> No serio?
Jezu, ja mam... Trzech typa?
No serio, ja dropnąłem złotego skara.
Okej, to wbij. dwudziestej.
Dobra, P M Nail.
Jezu, ile tam jest tych typów?
Pompa. Leczenie.
Masz jakąś broń?
I nie mogę.
Skrzynka.
Le, no ja nie mogę, zabrał mi ktoś fraga.
O, wow.
Biorę sobie te czwórki. Mam chłopa.
To są... Ja nie mogę. O.
Nie, no leżę, chodź tu.
Poczekaj. Skrzynkę otworzę.
Ale chłop!
Pompa.
Ja nie mogę.
Dwie skrzynki.
Dobra, yy, a oddasz mi mojego złotego skara? No dobra. Jak w ogóle go pokonasz, bo jest dobry. Zjedz sobie tą apteczkę.
Idę po...
Dobra, no bierz aptekę i leć. Leć, leć, szybko leć. Nie, nie podjeżdżaj go. Najpierw weź kartę. Albo nie, podjeżdżaj, podje... weź kartę i go podjeżdżaj.
Nie, dobra. Karta.
A, chłop.
Nie. Był błąd. To był błąd.
A, dobra. Był na hita. Jednego. Ajaj, bo on miał pompę. No dobra, ja bym ci radził założyć tego Paysafe Carda po live'ie.
No, po live'ie.
Yy, nie Paysafe Cardy, tylko donaty. Więc po prostu wchodzisz te na... Tam masz na YouTubie mega dużo porad- poradników, ale jak nie potrzebujesz poradnika, to wchodzisz sobie po prostu na tip donation, podajesz kanał.
Pani... Pani... Live. Czekaj. Wanisz na następne live'y. Yy, tam. Weź tam napisz do swoich wszystkich yy, przyjaciół, żeby wbili na mój kanał.
Yy, no i ten. No i powiedz im, że jak chcą, to mogą zasubować.
Jak coś, to ja jeszcze nie mam sam nawet Paysafe Card. Konta Paysafe Card nie mam, a donaty, no nie wiem. U mnie może będą, ale to nie teraz, co nie? Ej.
Ale spoko.
Jacob mówił na Twitchu, jak se, yy, nagrywał odcinek i nagrywał odcinek i po prostu mówił, że mało osób zna Evrona.
Dobra.
Jak on ma pięćset tysięcy na YouTubie. No dobra, dawaj. Farma.
Być może będę miał szybciej ten kod twórcy. Bo właśnie jeśli ten youtuber, yy, który przechodził moją mapę, yy, Papa Vanish, yy, właśnie jeśli ten youtuber mnie wypromuje, no to może zyskam z jakieś sto subów. A z czasem będzie mało tych subów.
Albo sto, albo zero. Albo sto, albo zero. I to jest... Yy, jak, jak on na serio cię wypromuje, to albo yy, będzie miał dobrych widzów, którzy wbijają na kanał, który jest promowany, albo będzie miał złych widzów, którzy...
Yy, on ma dobre. Na jego live'ach jest zwykle dwadzieścia osób.
którzy zostają. Mhm, spoko.
W sensie w jednym czasie.
A jak się nazywa? Jak się nazywa?
Akcent. A.
Ja polecę. Dobra, to ja biorę nejdy.
Babiki tam masz.
No ja i mój wabik mnie zablokował. Dobra, dobiję. Ale pompę on dostał. Ja nie mogę, najgorzej. Czemu ty mi tego pistola zabrałeś?
Nie! Git!
Ale fajnie.
Co ty zrobiłeś? Tańcz im, tańcz im, tańcz! No dobra, i lecz się teraz i idź po moją kartę. Ja nie mogę.
LOL!
Jak ty ich porobiłeś?
Idę tamtego dobić.
Ja... Ja niedługo sobie donaty włączę, faktycznie, bo to jest fajne. Są donaty.
Tu, kolego.
O, dobra, na górę, po kartę. Po kartę!
Dobra.
Karta! Masz mało czasu.
A.
Ja nie mogę, ile tu było chłopów. Gdyby mnie mój decoy nie zablokował, może bym... Ale napocony.
Nienawidzę Epic Games. Będą live'y... Y... Jak nie włączą dobierania graczy w trzecim sezonie, no to ja się przenoszę na Minecrafta. Bo to jest dramat, co oni robią z tą grą.
Na serio? Na Minecraft? Nie wiem. Um, Minecrafta?
Nie da się grać w ogóle, nie da.
Ja, ja niedługo będę robił pierwszy odcinek z nowej gry, tylko na co się dalej czekam, na co będę czekał już, no na co czekam już jakiś prawie tydzień. A z nowej gierki będę robił sobie odcinek i właśnie dlatego właśnie, a chciałem coś przygotować i muszę czekać jeszcze.
Nie, dobra. Wyłączam live'a.
Czemu?
Live będzie dłuższy.
Dobra.